Siemanko, albo siema, witam w moim pierwszym odcinku. Może nie ostatni, albo i ostatnim, nie wiadomo. Bo ogólnie to... No i gdzie tam uciekasz? A no. Ogólnie to miały być live'y, ale nie mam odpowiedniej liczby subskrybentów na YouTubie. Ile tam? 3 osoby mi subskrybują, czy dwie, nieważne. Nie mam odpowiedniej ilości subskrybentów, więc muszę nagrywać filmy, żeby tych subskrybentów zdobyć. Co jeszcze? No, bo dlaczego? Dlaczego live'y? Ponieważ cały dzień jeżdżę sam, nie mam się do kogo odezwać, a wiadomo, na live'ach często ktoś tam wpadnie, zada jakieś pytanie, ja coś odpowiem, pogadam sobie i dużo lepiej czas będzie mi płynął. Pracuję w lasach, to już live'y mam obgadane, pracuję w lasach na Śląsku, terenie Śląska, okolice Tych, Bielska, Pszczyny, i, no tu w ogóle okolice Tych, Bielska. Na maszynie Ponsse Buffalo, średnia maszyna, 8W, czyli 8-kołowa, 2012 rok, w miarę taka nawet spoko, nie ma tragedii co do jazdy, nie psuje się zbyt często, więc jest okej. Głównie obecnie robimy trzebieże, wczesne, późne, bo tak ten rok wyszedł, że mało zrębów. Teraz miałem taki malutki zrąb, no, ale czwarta klasa tego zręba, więc niezbyt tam materiał był ciekawy. Ale na szczęście na godziny płacone, nie od kubika, więc to jest duży plus. Ciekawe, ile tego S2 jeszcze będę miał. Czy jechać dłuższy stos, czy krótszy? Dobra, zrobimy krótki stos na 7,5 metra. Bo potrzebny tam dwie tutaj. Cyk. Super. No, zręby kiepskie mają się tak, którą tutaj w tej miejscowości dwa takie większe zręby, prawie 2000 kubików. Ale czy wjedziemy, nie wiem, bo podobno jest tam bardzo gleba mokra, znaczy teren bardzo mokry, nie gleba, teren bardzo mokry i nie wiadomo, czy w ogóle wjedziemy w tym roku. Ale fajnie by było, bo pozrywałbym sobie jakiś tartak, bo jeszcze 2,5 stosy już mnie nudzą. A w ogóle miksy takie na tych trzebieżach to brzoza, sosna, dąb, grab, buk, modrzew, świerk, no wszystko, po prostu wszystko i tych stosów mamy porobione z 15, 20 i się kurwa odnaleźć nie da. No nie, no tam nie będzie, bo jest za wysoko. Dobra, ciepniemy go tutaj. Trudno.
Ale możemy to wrzucać już powoli całość. No, tu końcóweczka jest, 2 AP mi zostało, jedziemy się ładować. Zaraz. Najwyżej przyspieszę ten filmik tam w pewnym momencie, żebyście nie widzieli tego ładowania, rozładowywania. Tam, gdzie nie będę nic mówił. To go przyspieszymy. O, ho, ho. Pięknie. No, a tu kończymy tą trzebież, ona była masakryczna, bo tu jest brzoza, olcha, dąb, zwykły i czerwony przede wszystkim. Co tu jeszcze jest? Modrzew, olcha mówiłem, możliwe, modrzew, brzoza, sosna. No jest 5 rodzajów i wszystkie po 3 idą asortymenty, więc 15 różnych kupek mam porozkładanych razy 2, czyli 30 takich malutkich stosów, bo to wszystko to jest malutkie, bo to ludzie potrzebują opał, nie opał. I teraz kazali nam więcej opału robić, jeśli się da. Więc tak robimy, no i do dupy teraz zrywka jest, ale co, przyjdzie zaraz lepszy czas. Zaraz pojedziemy do Pawełka, tam gdzie harwesterem tnie, zacznie nową trzebież, tam 400 albo 20 kubików, to jest późna trzebież, sama olcha, więc jeden rodzaj, więc super pod tym względem. Stosy się będzie można robić długie, nie pieprzyć się z zakładkami, z tym, z przekładkami, żeby małe stosy robić, więc super. Cieszę się niesamowicie z tego powodu. A jakie tam podobno też ma być gdzieś strasznie ciężki teren, bo ten taki brzydki jest. Strasznie ciężki teren ma być i ma być tam mokro, ale to nic, my lubimy wyzwania, więc zobaczymy, jak to będzie. No i tak wygląda moja praca codziennie. Jeżdżę tą maszyną, zwożę. Jakbyście chcieli coś więcej wiedzieć na temat pracy w lesie, na maszynach leśnych, czy odcinek z harwestera przykładowo, też możemy zrobić jak najbardziej. I z Pawełkiem. I co? No i tyle w sumie. No, jak będziecie mieli jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach, chętnie w drugim odcinku odpowiem na te pytania. I mówię, czekamy na 1000 subskrypcji, będą częściej jednak live'y lecieć, bo co? No bo dlatego, że możemy coś komentować na bieżąco, mogę odpowiadać na bieżąco na pytania i dużo, dużo łatwiej będzie. Więc wiecie, co macie robić. Nie będę wam tego mówił. A jutro co? Dzisiaj mamy piąteczek. Piąteczek, ale jakiego dnia? Kurde. O, 16. Bo jutro jest 17 highleague. W Gliwicach jedziemy z braciakiem moim na highleague'a, coś tam może nakręcę, coś wrzucę później. Może coś ciekawego się wydarzy, coś, czego nie będzie pokazane w kamerach, więc może spotkamy jakichś celebrytów i pociągniemy jakoś temat. Dobra, w takim razie do usłyszenia w następnym odcinku. Zostawiajcie komentarze, te dobre, jak i te złe. Jak będziecie mieli jakieś pytania, chętnie na nie odpowiem i no i lecimy ładować się.
Ładować się następnym asortymentem. Dobra, raz, dwa, raz i lecimy. Cyk. Będziemy to skończyli. Coli się trzeba napić. Mamy dęba.